W dzisiejszym bardzo ciekawym odcinku będziemy sobie grali w Doors, nowy update Christmas Workshop, czy jakoś tak. Ja nie umiem tego wymawiać. Jest rano, dlatego mój głos jest taki no. Więc no, zaczynamy. Jej! Chwilę sobie w to pograłem i tam figura jest taka nowa. Trzeba prezenty wybierać w tym miejscu. Bossowym. Tutaj sobie wezmę latarkę i to. To mi się bardzo nie będę sprawdzać, ale to coś takiego do biegną na koniec, to trudno. Powiem po prostu trzeba to przejść i już będzie good, bo zaczynam od tego. Dobra. Dobra, tu kucam. To dobrze, że na to kucam. To jest taka strzałka, że tam musimy iść i z tego co widzę, to prezenty są dosłownie w tym samym miejscu, bo tam to już było. Trzeba X, żeby wypuścić. Dobra, to się daje tutaj. Tak, ej, to jest ogromne! Ja nie mogę, ja tego za bardzo nie widziałem, że ponieważ grałem na telefonie. Bo tu jest prezent. To tu robi węgiel. To był niegrzeczny. Że dostanie węgiel. Może ten jeden prezent. Się boję, bo ja w ogóle nie wiem, gdzie jest ta figura. Żeby podgłośnić grę. O. Chyba figurę gdzieś tam widziałem? Chyba tak. O tak, idzie tutaj. Ma rogi jak diabeł, więc no. A wygląda, by był dobry. Dobra, kolejne. Dobra, mamy już trzy prezenty. A, wiedziałem, to Screech. Ten świąteczny Screech. To sobie. O, jest prezent. Skąd mam nie wiedzieć, to są Screeche głupie? Podgłośnić bardzo grę. Ja się obracam co chwilę, żeby...
Co to jest? Aha. Wow. To trzeba wygrać, żeby dostać z tego coś tam. Ale ja tego pewnie nie będę robić. Będę sobie grał na innym. A co to w ogóle tu mamy? Co sobie ciekawego. Z innymi ludźmi to będę musiał zrobić. Dobra. A to z innymi ludźmi zrobić, ponieważ tak będzie łatwiej. Bo ja będę czegoś coś lubił. Będzie mały problem. No dobra. Zaczynamy. Ciekawe, ile kosztuje ten buddy. Może kosztuje dosyć dużo. Albo za darmo. Dobra, weź to latarkę i to. Mnie nie interesuje to latarka i to. To trzeba wygrać. To jest łatwiej z innymi ludźmi to tego. No. Dobra, jestem. Może to wytnę, o ile jest tu ludzi. <clears throat> Dobra. Tam coś jest. Ale to to zrobili, że no, jest więcej prezentów. Tam jest dużo, bardzo dużo prezentów, więc tam idę.
Dobra. To jest parę prezentów, więc biorę tutaj kolejny. To jest idealny spot na prezenty. W ogóle jeszcze sam ja i ten gość, to jest mały problem. Bo reszta pewnie wyszła albo zginęła. Więc no. Bez grupki. Nie mam grać. O, tu są jeszcze dwa prezenty. Fajnie, fajnie. Na 15 na 32, czyli nie najlepiej, ale no, chociaż już jest połowa. No super, dobra. Głupi ambush, on jest taki wkurzający. Dobra, dzisiaj wrócę do lobby i będę sam grał. Bo ja chcę to spróbować zrobić samemu. Będzie to trudniejsze, ale <clears throat> no. Będzie mniej prezentów do zdobycia. Jak ludzie będą wchodzić, to się liczba to nie będzie zmniejszać się maksymalna, którą potrzebna. Więc no. Muszę też starać, jak to zrobić. Życie, ludzie będą to nagrywać. No to wiem.
Więc dobra, mam 12% do znalezienia. To jest ogromne, więc dlatego prezent było trudne do znalezienia. Nie dziwcie się, że będę się gubił. Albo pewnie jakiś prezent. I że będą odcinki, ponieważ ja pewnie, no, dla życia. Dobra, tutaj na razie nic takiego nie widzę. To jest prezent, o. Nie dlaczego ja w ogóle nie uważam. Się muszę uważać, bo na figura idzie na dół, a ja idę na górę. Ja idę na górę. Bo widzę, tutaj jest prezent teraz. Dwa prezenty. Trzy prezenty. Więc to jest idealny spasz. <clears throat> Będę miał 5 na 12. To będzie trochę mniej niż połowa. Więc no. Jeśli będę słyszał wam poszedł, to będę musiał szybko iść do szafy. I uważać na figurę, żeby mnie nie złapała. Tam złapał. Ale mnie złapała, ponieważ no, chociaż na A. Dobra. Ile już nagrywa? A, dobra, trudno. To się tego ile zrobi, więc dlatego idę do nich, do tych ludzi. Będę próbował, ale to pewnie będzie ostatnia próba, bo bardzo nie chcę. I zajmuję się nad innym odcinkiem, że gram w losowe gry. Że za chwilę będzie. O, ktoś też ma buty, ktoś też ma buty. On ma dosłownie tego samego butu.
Ukradłem mi latarkę. Dobra, to idziemy, dobra, idziemy, chłopaki. Napiwiamy. No ich nie znam, oni po prostu są. Kolejny raz widzę tą piosenkę. Dlaczego nagle się cieszy? W ogóle ta piosenka jest dosyć good. Się dosyć podoba. Ile mam? 2, 32. Tu jest jeszcze prezent. Tu jest jeszcze prezent. Tu jest jeszcze prezent. Tu jest jeszcze prezent. Jest tyle prezentów. Będzie tu chodzenia tam i z powrotem. Dobra. Co jest? Dobra, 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 dobra. Dobra, ja wracam do lobby i zaczynam <sighs> nagrywanie na tym innym. Dobra. To na razie koniec. To był pierwszy odcinek spróbowania przejścia tego. To trwało z 20 minut, więc nic takiego ciekawego. Sprawdzę jeszcze w sklepie, co my tu mamy. Nic takiego ciekawego. Panowie. Wkrótce będę rozdawać admin panel do jednego z komentarzy, więc jeśli to chcecie, to musicie po prostu komentować wasz username i wam dam. Więc darmowy admin panel dla ludzi. Na razie jestem biedny, ale no. Ja tych nie kupuję, ponieważ one mi po prostu marnują knobę, a ja nie mam za dużo, mam tylko 24, więc no, to na pewno wezmę. Więc no, mam panel za darmo i żegnam.